Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mówi Stanisław Krajski. Z panią Janiną rozmawiam?
Tak, Janina Piłka, słucham.
Tak jest. E, ta rozmowa jest nagrywana, czy pani się na to zgadza?
Zgadzam się.
E, zostanie umieszczona na YouTube, a następnie na stronie poświęconej księdzu Mirosław, Mirosławowi Mikulskiemu. Czy na to pani też się zgadza?
Tak, zgadzam się.
E, rozmawialiśmy o obozach tygrysów, prawie wszystko, jeżeli można tak powiedzieć, pani powiedziała, natomiast no nie, zaczęła pani mówić, nie, nie zdążyliśmy omówić tych kwestii wszystkich technicznych, prawda? To jest tyle osób, a to i kuchnia, i lodówki, i różne sprzęty.
Tak. Tak.
No niech pani o tym opowie.
E, powiem panu tak, w tym, w tym miejscu, gdzie obecnie e, od, e, są obozy, jest to miejsce od ośmiu lat, w tym miejscu, bo poprzednio byliśmy trochę bliżej e, kamienia i tam e, tego nie było. Teraz jest tu zorganizowane tak, jest, jak tylko przeprowadzaliśmy się, to już było przygotowane nowe molo postawione, przygotowane, no i trzeba było to, to było straszne wyrównać teren, bo to był teren taki, gdzie, że czasami dziki wychodziły i ryły, był bardzo nierówny ten teren, cały teren został zrównany, oprócz tego postawiony został jeden blaszak, taki magazyn blaszany, drugi z drewna został postawiony ten, ten, no i oczywiście to, co wcześniej mówiłam, postawiona została ta kaplica, gdzie, gdzie od, najczęściej odprawia się msza święta, codzienna msza święta się tam odprawia. Jeśli chodzi o to molo, to, to molo trzeba co roku, co roku no, poprawiać, bo jak to wiadomo, że na, na jeziorze jest lód, później ten lód gdzieś spływa i, i piętrzy lód po, po zimie, także zawsze jakieś tam są ubytki w, ty, w tym drewnie, z którego zrobione są, i, i, są te mola, bo to jest trzy mola w sumie. Także co roku jest konserwowany i, i no, w miarę, żeby, żeby dzieci miały wygodnie do pływania, do przygotowania się do pływania, bo to nie tylko samo pływanie, tylko również i przygotowanie się też się tam odbywa. Poza tym no, te budynki, które są, to jeden w czasie trwania turnusu, jeden to jest typowy magazyn, natomiast drugi to też Tam są tylko sprzęty, które są podręczne, takie, które co chwila się w jakiś sposób z nich korzysta, na przykład talerze, miski, kubki, no one nie mogą być pod tak zwaną chmurką, bo przecież wiadomo, że się i kurzy i to jest pod drzewami, pod sosnami, to z sosen też lecą jakieś tam e, e, no i kurze, i, i szyszki, i, i kolki, także one są e, zgromadzone właśnie w tym budynku. Ale również tak, jak przygotowują dyżurni e, posiłki, na przykład e, jeśli chodzi o kanapki, one są przez e, e, tych kanapek czasami jest trzydzieści różnych rodzajów przygotowywanych. Tak jest urozmaicone, że dla każdego tam się coś dobrego znajdzie i każdy ma wybór do, do, do tego i dzieci mają wybór i, i starsi, także pod kątem starszych dzieci, młodzieży się to wszystko, bo to w końcu my to robimy. My wiemy, co nasze dzieci lubi, lubią zjeść. I tak to tam są ustawiane na tacach i, i te...
A co lubią zjeść?
Proszę?
Co lubią zjeść?
No co lubią dzieci? Te maluchy to lubią o, maluszki, takie, no to wiadomo, że zupę mleczną, bo mama zawsze to mleko daje i, i, i wie pan, co lubią, robią, e, lubią zjeść na przykład e, chleb, e, chlebek albo bułki, bo bywają bułki również na, na obozie e, z, z nutellą. To taka czekolada w płynie, takim, taka zagęszczona. Bardzo to lubią. Bardzo dzieci wszyscy zwracają uwagę, żeby, żeby mieć to, mieć to, może nie wszystkie, ale e, lub, lubią z dżemem kanapki. No na pewno dzieci nie, nie chcą ze smalcem, ale smalec jest zawsze w sobie robiony, jest bardzo smaczny i naprawdę ja na przykład sięgam po tę sma- kanapkę ze smalcem, nie dużo, ale trochę tak do, do smaku, żeby tego i widzę, że wszyscy inni tak samo. Nie zostają kanapki, a jeśli nawet by się zdarzyło, że, że na przykład zostanie, bo załóżmy, no zostanie z różnych powodów, że troszkę więcej to się zrobi, albo, albo dzieci te, tym razem no nie zjedzą wszystkiego, to kanapki są schowane do, do, w barakowozach, stoją, proszę pana, są dwa barakowozy, stoją lodówki, jest cały, jest, ja wiem, może z dziesięć lodówek poustawianych i tam właśnie na tych tacach są stawiane i w czasie, e, proszę pana, jak mm, dzieci biegają i I no może rano nie zjedzą wszystkiego, tak, no nie mogą zjeść więcej, to wiedzą o tym, jest cały czas picie dla nich stoi w takim garczku, gdzie jest taki kranik, że tam jest wszystko czyste, no bo wiadomo, że to na, stoi na dworze, to i osy, i, i, i inne tam jakieś robactwo może być. Są przykryte, jest tylko kranik, żeby można było odkręcić i dziecko w kubek sobie naleje picia. Czy to jest kompot, czy to jest herbata, zawsze jest coś do picia. I tak samo każde dziecko, które byłoby głodne, przychodzi do, do cioci w kuchni i prosi o kanapki. No nie stoją tak na tym, no bo wie pan, to nie może stać na, na, na dworze kanapka, bo tak jak mówiłem już wcześniej, czy, czy mucha, czy tego, to się wynosi dzieciom, każdy da, nawet bardzo chętnie, żeby to, no, dzieci zjadły tego samego dnia i wie pan, żeby się nie starzały i żeby nie zeschły. Wszystko jest pod, pod specjalną taką opieką. No i no co więcej, poza tym yy, są chłodnie, w chłodniach jest też, yy, proszę pana, są zgromadzone, yy, jest zgromadzone mięso zamrożone, które, które nie, nie każdego dnia nie ma tak, żeby codziennie była dostawa jakiegoś mięsa, tylko tak jak ksiądz mógł nazgromadzać, no to zamrozi i, i mm, jest nasza kucharka, się nazywa ciocia Lusia, która, bo jest jedna, ale to jest tylko taka społeczna kucharka, nie jest jakaś za nią, nikt, ona nie otrzymuje pensji, tylko również jest tak samo jak i my, jest uczestnikiem tego obozu i, i ale no ktoś musi być taki zawiadujący właśnie tą kuchnią, bo gdyby wszyscy zaczęli, no nie wiem jak to by mogło się skończyć, ale myślę, źle by nie było, jakkolwiek jest pewniej, jeśli jedna ta osoba będzie um, się tym zajmowała.
A jak się gotuje obiad na pięćset osób?
Jak się gotuje, o, są kuchnie wojskowe i jest jeszcze jedna taka kuchnia, gdzie na przykład, bo kuchnie wojskowe to są kotły, ale przecież na tych kotłach, w tych kotłach to się nie usmaży kotletów. A u nas i schabowe kotlety, i mielone, i, i placki ziemniaczane, i różne, różne tego na przykład, czy coś do kotletów dosmażyć, cebulkę przesmażyć, czy, czy coś, to w kotle się wojskowym nie tego nie zrobi. Jest taka, jest taka, my to nazywamy koza, ale to jest taka, jak kiedyś były takie kuchnie, jak ja za młodych moich lat, to były kuchnie, które normalnie w domu ludzie kiedyś mieli. Ja pamiętam, że, że, że ja widziałam u ludzi takie, takie kuchnie, są z takimi fajerkami, jest to kuchnie żeliwne, gdzie, gdzie się utrzymuje ogień w tej kuchni, żeby można było coś usmażyć, nawet, nawet Taki czajnik stoi, że ktoś kiedyś chce zrobić sobie herbaty czy kawy, to tam cały czas jest w takim dużym czajniku woda, można sobie podejść, bo wiadomo, że my tam wiemy, że w tej, w tej, w tej, na tej kuchni stoi czajnik z gotowaną wodą. Także my, u nas tak jest wszystko zorganizowane, że, że, że ludzie cały czas mają dostęp do wszystkiego. No i a jeśli chodzi o, o obiad, no wiadomo, że obiad to jest, składa się z dwóch dań. Jest to zupa i drugie danie. Różnie jest. Zupy są przeróżne. Każdego dnia są dosłownie inne. Nie, bardzo rzadko się powtarzają. No może w ciągu dwóch tygodni załóżmy któraś tam zupa, która bardziej, no wszystkie są dobre, ale jedna, jak to, jak to jest, że jednemu ta smakuje, druga ta. Czasami się powtórzy, ale bardzo rzadko. Jest zupa i drugie danie. Drugie danie to jest, wiadomo, że naj, najszybciej zrobić obiad z, z mięsem, prawda? I jest taka, ale na przykład w piątek nie ma mięsa, ale są za to wtedy jakiś makaron, na przykład z, z truskawkami zrobiony, tak, jest naprawdę bardzo smacznie, albo z, z brzoskwiniami makaron. I w ciągu, do, do, załóżmy do mięsa, tak samo, tak samo jak w domach. Są różne surówki, są ogórki, kapustka zrobiona, zszatkowana. Naprawdę y, y, u nas jest bardzo dobre jedzenie. Jeśli ktoś pierwszy raz przyjedzie, to nawet nie uwierzy, że to, że to może być tak dobrze zrobione, no w takich warunkach, jakie tam, jakie tam są. Ale to wiadomo, że to robią ciocie i robią dla siebie i dla swoich dzieci, jak również dla innych, którzy są, którzy, którzy są razem. E, co jeszcze?
A jak, jak się smaży pięćset kotletów?
No proszę pana, no jest to duża robota. Nawet samo tak przygotowanie, zmielenie, no to są elektryczne maszynki i powolutku się to zmieli, to mięso. Na, na, natomiast samo wyrobienie, to jak ja wiem, że wie pan co, to jest wanienka mięsa. Idzie na, na tak na raz. To jest taka wanienka, są, jest taka wanienka i to, proszę pana, to trzeba wymieszać, to trzeba wyrobić, prawda? I, i proszę pana, i wtedy stają dwie, trzy osoby na, przy tej kuchni i to, wie pan, ja nie wiem, czy to godzinę e, się smaży. Nie wiem, czy, bo to są takie, mamy takie dwie żeliwne patelnie, które jak się postawi, to są o całej tej kuchni i tłuszcz się tylko, tłuszczem się tylko podlewa i jedna